Cześć dziewczyny, witajcie kochane moje kobietki w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Kochani, zrobiłam sobie podpórkę z tych wszystkich rzeczy i teoretycznie mogłabym tu sobie położyć teraz się i myśleć i rozmyślać, kontemplować nad wszystkimi ważnymi sprawami w moim życiu. Żartuję. Pierwsza rzecz, kochane moje perły, czy macie zrobioną herbatkę na dzisiaj? U mnie coś tutaj syczy, a syczy wapno i witaminka C, bo kuruje się, jak widzicie. Nastrajam się już takimi różnymi kubkami. Uwielbiam pić kawę, herbatę, cokolwiek w ładnym kubku. U mnie nie ma brzydkich kubków w domu, słuchajcie. Muszą być takie super, które mi się podobają. Ten jest z Pepco, kupiony 2 lata temu albo 3, 2. Nawet nieźle się trzyma, słuchajcie, go cały czas świechtam w zmywarce, nic mu się nie dzieje. Także dziewczyny, lećcie sobie po herbatki, bo zaczynamy. Mam bardzo dużo rzeczy. Tak jak widziałyście w tytule, wszystko po 4 zeta. <laughs> 4 złocisza tylko, więc to jest bardzo tanio. Będą dwa wyjątki. I one mi wypadły w bagażniku w samochodzie, tak leżały. Ja do domu przyszłam, później tak się zastanawiam, Boże, gdzie ja mam te dwa płaszcze, czy już zgłupiałam? Czy już naprawdę zgłupiałam, że mam tyle rzeczy i nie wiem? Słuchajcie, wiedziałam. Tak naprawdę. Puszczam do Was oczko, bo to tylko żart. Ja bardzo dobrze wiem, co ja mam. Dobra, więc ja sobie będę dzisiaj, pozwolicie, popijała tutaj swoje wapienko. A natomiast Wy sobie usiądźcie wygodnie, zrelaksujcie się i zaczynamy. Nie dam rady chyba podnieść tych wszystkich rzeczy. To jest moja ta torba magiczna, ale nie dam rady tego podnieść, dziewczyny, to tylko tak Wam pokażę. Także jest tego sporo, tam jest na dnie pełno. Zaczynamy. Dobra, mam bardzo fajny sweter na sobie, już go znacie, uwielbiam go, jest taki cieplutki, no i tak mnie nastraja, kolor, miałam taki kolor pazurków sobie zrobić, więc po filmie sobie pazurki ogarnę. Natomiast tak, zaczynamy. Szykuję się do filmu z kwiatami, z takimi sukienkami w kwiaty, no i tak zbiera mi się sporo tych kwiatowych rzeczy. I tak otworzyłam swoją głowę, że w second handzie znajduję same kwiatowe ubrania. A właściwie może one są, tylko po prostu nie były mi potrzebne, teraz je przyciągam. Sukienka taka maxi, zobaczcie, cudowna, w kwiatuszki. Z tyłu zapinana na zamek.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest też sukienka, właśnie razem je kupiłam, się śmieję, że tak czekały na mnie. Ta jest do zwężenia, tamta też jest do przeróbki. To jest taka, też ma dużo tutaj różnych kwiatów, zapinana na zamek, więc jest taka też większa. Ja, dziewczyny, no ten film z kwiatami się szykuje, ale to nie będzie taki chyba film, że stylizacja na kwiaty, no bo bez sensu, tak? Jak na przykład mam motyw róży, no to co powiem, że się za różę przebrałam. Jak to jest zbyt oczywiste i proste. Po prostu taka tematyka kwiatowa bardzo, dlatego że mamy jesień i ja uwielbiam gdzieś tak wkomponowywać sobie w te wszystkie sterty liści właśnie kwiaty. Także w ten sposób. Dobra, a to stricte jest jesienna rzecz. Zobaczcie, to przy tych kwiatach tak leżało i dlatego też moje takie zdanie padło, że kwiaty wśród liści. Zobaczcie, coś takiego, taka sukienka. Tylko ma z boku zamek i to będzie problem do tego, żeby ją zwęzić. Także zobaczymy, co tutaj wymyślę z tym. Bardzo trudne kolory ogólnie. Dobrze, lecimy dalej. Teraz taka sukienka. Widziałam coś podobnego na stronie Farfetch, tylko tak bluzka i spódnica. Bluzka chyba 2,5 tysiąca, spódnica 4. Pokażę Wam, jak coś, wkrótce. Więc coś takiego, nie wiem, czy to będę zwężać, czy nie. Ale ogólnie bardzo fajna sukienka, bardzo fajny materiał. Kupiłam sobie taką bluzkę zwykłą, słuchajcie, w paski, miętowo-granatową. Zwykła i niezwykła. Też zaczynam wracać do pasków, pasów i tak dalej. Nie wiem dlaczego, tak jakoś mnie naszło. Kiedyś powiedziałam dosyć. Po tym jak mój mąż stwierdził, że mam sweter jak Wall-E jakiś, nie wiem kto to był, Wall-E, słuchajcie, Wall-E zwiedza świat, czy jakiś tam inny Wall-E, nie mam pojęcia, śmiać mi się chciało, ale to było, wiecie, nie, że na zasadzie zgryźliwości z jego strony, tylko to było właśnie, tak wiecie, no z przymrużeniem oka, nigdy tam nic nie komentuję. Także ja z paskami się pożegnałam, teraz znowu po prostu mówię dzień dobry, zwłaszcza że ten sweter ma coś takiego tutaj, taki fajny rękaw. Ja stwierdziłam, że fajny jest i mogę sobie się z nim trochę tam pobawić. Dobra, dziewczyny, jeszcze coś miałam Wam powiedzieć ciekawego, żeby też ten film nie był za długi. No nic, jak mi się przypomni, to Wam powiem. Kolejna... Boże święty ratunku. Kolejna rzecz to jest żakiet z panterą, taki trochę kiczowaty. Na pierwszy rzut oka może tak wyglądać, ale nie jest kiczowaty. W sumie, dziewczyny, jest bardzo fajny i można go też ładnie wystylizować. Coś trzeba z tą panterą zrobić tutaj po prostu, dać mu drugie życie, nie wiem. Fajny jest, jest ogólnie w stanie idealnym, a niech będzie nawet i kiczowaty. Nieistotne. Dobra, kolejna rzecz to jest znowu żakiet. To są takie dziwne nazwy, a list jakiś, a grom cię wie. Zobaczcie, taki pasiasty, z tyłu tak się prezentuje, więc jest to taka forma dłuższa, też pasiasty właśnie jest, czyli tak jak mówię, paską mówię dzień dobry i też ma taką błyszczącą nitkę.
Także też, o kurczę pieczony, słuchajcie, jak przyłykam się, tak mi strzela w uchu, to jest straszne. Trąbka Eustachiusza mi się zajęła, słuchajcie, tam i te wszystkie tam narząd słuchu mi się coś tam zepsuł od tego przeziębienia. No trzyma mnie niesamowicie. No muszę bardziej nad tym popracować, słuchajcie, żeby mnie te przeziębienia nie łapały. Kolejna rzecz to jest bardzo wyjątkowe ubranie, które jest przepiękne. Co prawda tak, rękawy do, zawsze jest ta prawda, nie? Do wygolenia, no bo są skosmacone, ale tutaj jest zamszyk, to jest po prostu petarda. I powiem Wam szczerze, to odszykować i tak dalej, no to jest po prostu przepiękna rzecz. Mamy tutaj też pasek, który też bardzo mi się podoba, więc ja uwielbiam takie ubrania. No one są, słuchajcie, jak je się tak wypielęgnuje, to są ubrania z wyższej półki, po prostu. Nie mówię o sweterku Wally, tylko właśnie o tym. Tam Wally to Wally, słuchajcie. O Boże, Perception. Perceptions. Kurna, jeszcze tutaj jakaś jest ta szpilka, czy co? Matko święta, słuchajcie. Zamach na mnie. Ja to będę musiała wyjąć, to jest katastrofa. Mam nożyczki, ja nie wiem po co. Czekajcie, ja umiem ogólnie, bo klamer dużo doginam. Wcześniej doginałam, zwłaszcza jak protezy właśnie robię, to o, widzicie, ja umiem się posługiwać kombinerkami, takimi rzeczami. Tyle ludziom protez narobiłam, że... <laughs> Dobra, więc to jest tak, to jest taki żakiet w bardzo dziwnym, trudnym, może nawet brzydkim kolorze. No po prostu, ktoś może mnie zapytać, po co ty, dziewczyno, w takim razie kupujesz brzydkie ubrania? Sama sobie przecież masz tyle tego, a kupujesz brzydkie rzeczy. No właśnie po to, żeby ktoś zadał mi to pytanie, a po drugie mam takie coś jak wolna wola i lubię sobie kupować to, co chcę i wiecie, co wam jeszcze powiem? Im bardziej jest ubranie dziwne i takie na pierwszy rzut oka brzydkie, to tym bardziej mnie pociąga, tym bardziej mi się chce tego ubrania, bo wiem, że z nich wychodzą najlepsze stylizacje. Bo takie, wiecie, jak są gotowe, to co to za sztuka założyć gotowe ubranie i to jest żadna sztuka. Ale takie właśnie dziwadła i coś im z nimi zrobić, to jest dopiero sztuka. A poza tym, jak takie są ubrania, no już wróćmy do tego ładne, co nie, to znowu trzeba tak zrobić, żeby były dziwne. Wtedy zaczyna się fajna zabawa. Dobra, teraz tak, butik, coś tam. O matko boska, jakie dziwne to wszystko jest. Naprawdę, zobaczcie, to jest... Ale to są przemyślane zakupy, dziewczyny. To nie jest, że ja nabrałam, żeby film nagrać. Nie, nie, nie. To wszystko będzie piękne. Po prostu kolor jest dziwny. Taki nie mój. Ale to jest fajne, bo to jest grube, mięsiste, takie potrzebne. Teraz, no coś ładnego, tak? Taka żakieto koszula. Gdyby nie było tych kieszeni, wolałabym, żeby to była koszula. Słuchajcie, chyba te kieszenie odpruję, bo to jest prosta sprawa. Zobaczcie, tu nie ma żadnych kieszeni, to jest tylko klapka, a jako marynarka to jest takie ubogie trochę. Nie podoba mi się, bo No bo nie, po prostu nie, ale jako koszula to już jest petarda. Wystarczy odciachać to, odpruć i będzie zarąbista koszula. W stanie idealnym, zobaczcie, jaka piękna krata. Krata, jak się patrzy, słuchajcie. Dobra, i teraz jedna z rzeczy wspomnianych przeze mnie, będą dwie chyba, albo trzy, dwie raczej, które były w sklepie Ubieram. I to jest pierwsza rzecz, to jest żakiet, nie żakiet, tylko płaszcz wełniany w kolorze bardzo trudnym, dziwnym, fiolecie. On kosztował 89 zł, więc ja go kupiłam w sklepie Ubieram. Jest taki oversize'owy na mnie, o tak o się prezentuje, dziewczyny. Więc musiałam to wstawić tutaj do tego filmu. Po prostu, bo tak później te trzy rzeczy nie wiadomo gdzie wpasować, a żebym nie zapomniała po prostu też o nich. I teraz dalej. Mamy taką kurtkę, która jest cudowna, ma ogromny potencjał, jest taka ala jeansowa i to jest takie haftowanie kwiatowe, bardzo fajna. Super. Teraz kolejna rzecz. Zobaczcie, to są tak bardzo trudne kolory, takie ziemiste, ale takie dziwne. Jak na mnie to w ogóle naprawdę bardzo dziwne. Dlatego to wzięłam. Bardzo głęboka trawiasta zieleń. To jest lniane. To jest do wyprasowania. Wiecie, to ciężko tak pokazać, wygląda to pewnie jak szmata, ale to jest, no to jest klasa. To jest len właśnie i takie duże guziki. To też ma potencjał, więc to wzięłam. Poza tym ktoś mi mówił, że len jest fajny, chociaż też go odkryłam. No to wzięłam po prostu sobie len. A też pod kątem właśnie kiedyś tam wystawienia na Vinted, bo wiem, że spoza kanału też dziewczyny, które ode mnie kupują rzeczy, uwielbiają jakość, lniane właśnie ubrania i tak dalej, więc tak przyszłościowo, bo nie tylko mnie się to przyda, ale też właśnie komuś może. Bawełniana bluzka, słuchajcie, no takie dziwadło, zobaczcie. Też kolor taki zielony, tu takie przedłużenia, a tu są ryby, <laughs> zobaczcie, na w kieszeniach. To są rybki. Dobrze. Dalej, lecimy. Kolejna rzecz to jest bluzka żółta. Pewnie zmieni mi się twarz, to już mówię od razu na zieloną. <laughs> Jak ufoludek. No to taka. Fajne rękawy, taka trochę krata. Za 4 złote, słuchajcie. Dla mnie bomba. Kolejna rzecz, to jest coś takiego i to jest do kompletu, słuchajcie, jak się okazało, do tamtej bluzki takiej, co mówiłam, że jest taka dziwna, to jest taki narzutka, taki żakiet. Coś takiego. Płaszcz taki brązowy. Widzicie, mówiłam Wam ostatnio, że chcę brązowe rzeczy. No i tak się stało, że kupiłam właśnie sobie płaszczyk brązowy i taki czekoladowy ciemny. Chciałam takie dwa kolory, słuchajcie. To nie jest tak, że na siłę szukałam, tylko po prostu tak jest. To jest udowodnione naukowo, że to, o czym myślimy, to mamy, to przyciągamy. Nasz mózg jest jak Allegro, słuchajcie. My składamy sobie zamówienia. Jakbyście wypisały sobie na kartce, co myślicie w danym momencie i później dostajecie to, co chcecie, to, co myślicie, bo taka jest prawda. Nie ma innej opcji. Więc jak sobie człowiek manifestuje, że o matko, jestem taka, jestem sraka, jestem coś tam, źle mi, życie jest beznadziejne, to tamto, no to po prostu jak ma dostać ktoś coś lepszego?
Tak samo jak ktoś komuś zazdrości, to jest tragedia, bo ta osoba nie wie, jak sobie strasznie szkodzi. Dlatego, że jeżeli danej osobie ktoś czegoś zazdrości, to ta osoba tego nie może i nie będzie nigdy posiadała, dlatego że jak ona ma dostać coś, co neguje i krytykuje? No to jest niezgodne z prawem w ogóle nauki wszystkiego. Nie da się tak zrobić. A jeżeli ona będzie się cieszyła szczęściem tej osoby, że będzie mówiła, że super, że ona to ma, dostanie to w nadmiarze. To jest udowodnione. Możecie mi nie wierzyć, ale taka jest prawda, słuchajcie. I tak samo jest z przyciąganiem takich różnych rzeczy na zasadzie, że ja po prostu powiedziałam sobie, że już widziałam gdzieś te płaszcze. Dosłownie tak w głowie, że z taką wdzięcznością, o. Że fajnie, jak już je będę miała. <clears throat> Spodnie z H&M, rozmiar 44, słuchajcie, one są tak wyjątkowe, tak się z tyłu prezentują. I te spodnie, słuchajcie, ja też kupiłam w sklepie Ubieram za 30, chyba 4 zł, jakoś tak, 34, więc bardzo mnie ta cena zdziwiła, bo w Ubieram ogólnie spodnie są drogie. Tak to bym zapłaciła za nie 49. I dziewczyny, ja je wystawiłam na Vinted, te spodnie. Natomiast tak się zastanawiam, czy ich sobie nie zostawić i nie zwęzić. Ja tak przyjechałam do domu i od razu je wystawiłam. Także dziewczyny, ja tak na szybko je wystawiłam po prostu na Vinted, ale bardzo łatwe jest tutaj to zwężenie. Ja się teraz zastanawiam, czy ich sobie nie przerobię. Więc ja się zastanowię jeszcze. Do końca tygodnia te spodnie będą, a później ja po prostu je ściągam i zwężam. I zostawiam sobie. Dobra, kolejna rzecz. Czyli miałam dwie rzeczy już z Ubieram i trzecia już widzę. To jest taki, najpierw od tej rzeczy zacznę. To jest skórzany taki płaszczyk, który kupiłam za 69 zł. To też jest tanio, słuchajcie, na taki płaszcz. On jest taki, zobaczcie, taki cieniowaną ma podszewkę. To jest taki, ogólnie jest taki cieniowany, bardzo mi się podoba. Jest taki oversize'owy. I mam coś takiego, ostatnio byłam w lumpeksie w tej stylizacji, zamszowy, ten brązowy, który Wam się podobał, taki karmelowy. Jest świetny ten płaszczyk, uwielbiam go. No i dlatego teraz znalazłam ten, ten jest troszkę taki cieniowany i sobie go po prostu wzięłam. Uważam, że za te 69 zł to warto za taką rzecz zapłacić, bo w sklepie bym zapłaciła za to fortunę. Dobra, kolejna rzecz to jest marka River Island i to jest taka koszula, która jest większa i ma takie z organzy rękawy, jest taka w kropki, coś takiego, też bardzo trudny kolor. Bardzo trudny kolory mam ostatnimi czasy. Chociaż ten jest też piękny, ale też w sumie trudny. Chciałam też taką koszulę i też ją sobie po prostu wymarzyłam, wyśniłam i się pojawiłam. Bardzo fajna, vintage taka. Z tyłu tak się prezentuje, jest taka ściągnięta z tyłu. Słuchajcie, lepiej mi się gada, jak tak piję. To tak wyjątkowo, ja nie będę w każdym filmie piła, chcę już to wapno wypić sobie, żeby, wiecie, się lepiej poczuć. Przepiękna koszula. Jestem w niej zakochana. Zobaczcie. Coś takiego, cudo tutaj tworzy ten właśnie granatowy nadruk. Jest po prostu przepiękny. Uwielbiam takie koszule.
Dobra, marka Shein, z tego co pamiętam, zgadza się. To jest taka koszula zebry, słuchajcie, ale zebry w takie, o, w takim zielonym czymś. O Jezu, jak mi w uchu strzeliło. Uwaga, na koniec hit mój. A, jeszcze nie na koniec, jeszcze jest, dwie rzeczy są. To jest futro sztuczne. Tu jest nawet napisane, że to jest sztuczne, chociaż słuchajcie, mi to nie przeszkadza. Ecology. Rozmiar S. To jest takie futro, które jest takie brązowe, ciemne, czekoladowe w taką zebrę, jakby taki tygrys. Bardzo mi się podoba. I słuchajcie, ja musiałam dlatego miejsce w szafie zrobić na takie gabaryty, bo już tego w końcu w tej szafie też nie pomieszczę. Wiecie, o co chodzi? Już mi się nie chce wieszaków dostawiać, chociaż mam bardzo dużo miejsca w tym pokoju. To też tak dla samej siebie tak odświeżyłam sobie troszeczkę tą garderobę moją. I zostały dwie rzeczy, dziewczyny, za 4 zł, tak? Basicowa bluzka, nawet jest tu basic napisane taka, ona będzie pewnie zwężona. To jest pasiak, ale taki po domu. Bardzo fajna bawełna. Chodzi o bawełnę, że jest bardzo milutka. Jest taki pasiaczek. No i takie dziwadło, które bardzo mi się podoba. No i znowu trudny kolor. To są bardzo trudne rzeczy. Ostatnio no, są mega trudne ubrania. To jest taka harmonijka. Także to jest wszystko. To już wszystko w dzisiejszym filmie. Bardzo dużo tych ubrań znowu mam. No ale dobra, <laughs> wybieram się dalej do second handu. Nie wiem jeszcze kiedy, bo mam parę rzeczy zaplanowanych. Także dziewczyny, słuchajcie, nie wiem, muszę się zastanowić, czy w te góry jadę, bo Wam wspominałam, Natalia mówi, że jadę, ale to jest jeszcze kwestia przemyślenia. Także dobra, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam, kochani, bardzo serdecznie.